W związku z decyzją ministra edukacji o czasowym zawieszeniu funkcjonowania jednostek oświaty, dyrektor lubańskiego Mickiewicza informuje.
Szanowni Państwo, w związku z zaistniałą sytuacją i rozprzestrzenianiem się koronawirusa od 12 marca wstępnie do 25 marca zajęcia dydaktyczno-wychowawcze w Zespole Szkół Ponadpodstawowych im. Adama Mickiewicza zostają zawieszone. Wszelkie informacje związane z tą sytuacją będą Państwu przekazywane za pośrednictwem strony internetowej, dziennika elektronicznego i ewentualnych mediów społecznościowych. Jednocześnie informuję, że inne inicjatywy, które zostały zaplanowane na ten rok szkolny, czyli wycieczki, konkursy i zawody, również zostają zawieszone, odwołane bądź przeniesione na kolejny rok szkolny.